Cześć Wam, cześć Wam. Słuchajcie, dzisiaj poniedziałek, miała być polecajka. Nie będzie dzisiaj, słuchajcie, polecajki. Dzieci robi jeszcze lekcje, ale my robimy, co robimy?
Weź, dobrze?
Mikołaja. Nie, nie robimy, słuchajcie, Mikołaja. Będziemy sadzić co? Rzeżuchę! <clears throat> Mam nadzieję, że zdąży nam wyrosnąć. Słuchajcie, do, kupiłam coś takiego, dostałam. <clears throat> Takie coś na jajeczka. <clears throat> Jakiś kaszel.
Wujek!
Jajcarze. Zobaczymy, słuchajcie, jak to wyjdzie.
Tutaj jest. Tutaj ciuchu.
Będziemy robić jajcoki. A dzisiaj robimy rzeżuchę. Słuchajcie, tak, więc polecajek tam dzisiaj nici.
Nie ma? No, więcej naklejek?
Chłopcy robią lekcje.
A ja cię bardzo kocham.
Biorę olbrzymi, tak, ja ciebie też mam duży talerz, słuchajcie, i teraz tak, tą watę rozkładam na, na talerzu.
I love you, me too.
Zaraz po, po, pomożesz chwilę przerwy, pomożesz, jak naklejki zrobisz, to pomożesz mi posiać rzeżuchę.
Nie ma naklejek.
Muszą być, Alan znajdzie na pewno.
Ale, ale tu jak się
Nie ma.
Dobra.
nazywają?
Poczekaj.
Są, są.
To,
Słuchajcie, no trzyma nas gdzieś. Oczywiście był weekend, nie mieliśmy, nie mam przestrzeni. Nie, weekendy, słuchajcie, jakoś z nagrywaniem raczej odpadają, bo to albo szkoła zdalnie, albo szkoła na wyjeździe, albo dzieją się różne dziwne rzeczy u nas, więc jakby chyba y, weekendy będziemy musieli <laughs> odpuścić.
to jest...
Zobaczymy, słuchajcie, co się będzie działo, jak już pójdę do pracy. Y, jak wtedy będzie to wyglądać. Czy nam się uda nagrywać? Alan, jak myślisz?
Uda się oczywiście, ale jak coś, to będę trochę zajęty.
Dobra, słuchajcie, mam y, rozłożoną y, watę.
Czyli czasem...
Chodź, sypiemy.
Nie ma naklejek.
Dobrze, zaraz poszukamy naklejki.
Nie.
No, dawaj rączkę.
A co to jest?
Zobacz. To jest rzeżucha. Teraz tą rzeżuchę sypiemy tak.
Ale przecież to nie jest jedzenie.
Syp. Syp. Przesuń się. No, sypiemy po całej wacie. Proszę nie, no rozsypać trzeba równiutko, no.
Daj mi.
Tak nie. Tak paluszkami, o tak. O tak, równiutko po całej wacie, żeby nam tutaj nic nie ma.
Żeby nam ładnie wyrosła rzeżucha.
A to też rzeżucha.
Myślę, że dam jeszcze jedną paczkę.
To jest do jedzenia?
Tak, to jest do jedzenia.
Ale cudowno.
I na święta będziemy mieli, mam nadzieję, że wyrośnie, będziemy mieli rzeżuchę i ta
Wujek, to nie to.
To
rzeżucha będzie
Naklejki szukaj.
do jedzenia, do jajków,
nie ma naklejek.
Nie ma naklejek?
do jajek.
Nie ma naklejek, a to? A to, to co to jest?
To nie.
Dobra, słuchajcie, wysiana rzeżucha. E, dzisiaj krótki taki <laughs> zajawkowy filmik. E, słuchajcie, jutro jest wtorek, więc obiad za dychę.
Jeszcze tutaj są naklejki. Gościu.
No i będziemy sprawdzać, jak rośnie nasza rzeżucha.
Ciociu, możesz piękna dom.
E, także to na dzisiaj tyle. <laughs> Trzymajcie się, do jutra, pa pa!